Piątego czerwca przypada Światowy Dzień Ochrony Środowiska Naturalnego. Z tej okazji przeczytam kilka wierszy. Artur Oppman. Hej, wiosna. Hej, wiosna, już wiosna, wesoła, radosna. Na łąkach zakwitły już kwiatki, ptaszęta śpiewają, motylki fruwają, niebieszczą się chabry, bławatki. Na łące, u rzeczki pasą się owieczki i zioła sypią pachnące. Hej, chodźmy, a żywo, szumiącą tą niwą, pobiegać, poskakać po łące. Edward Szymański. Wiosna w lesie. Od samego rana las się dziś rozśpiewał, całym lasem obertasem zaskrzypiały drzewa. Podały sobie ręce gałęzie jak ręce. W pierwszą parę brzozy szare w bialutkiej sukience. Rude sosny w ten radosny i olchy za nimi, niżej krzaki krakowiakiem tupnęły po ziemi. Niżej jeszcze mech szeleszcze, tańczą kwiaty zioła, w całym lesie śmiech się niesie, muzyka wesoła. Gwiżdże kos na cały głos, znać, że grajek z chęcią, a za dębem bije w bęben muzykalny dzięcioł. Takie granie, mości panie, to nie lada sztuka, kiedy jeszcze wilga wrzeszczy i kukułka kuka. Z nory lis wytknął pysk, trzęsie mu się kita. Dobra myśl, trochę dziś potańczyć i kwita. Teofil Lenartowicz. Powiedz, słowiku, powiedz, mój mały, błagam na wszystko w świecie, o czym ty śpiewasz przez wieczór cały w naszym ogródku w lecie? Czy opowiadasz swoje przygody w miłym, rozgłośnym śpiewie? Jakiś przeleciał wonne ogrody, na jakim spoczął drzewie? Czy jak się kryjesz w liście zielone, gdy skwarne słońce pali, jak rankiem strząsasz piórka zroszone w cichej powietrza fali? Czy o gwiazdeczce maleńkiej drżącej na lazurowym niebie? Czy o tej wodzie zwolna cieknącej? Powiedz mi, proszę ciebie. Ot, ja ci powiem, śliczna pastuszko, śpiewam piosenkę twoją, kiedy ci za czymś tęskni serduszko i oczy we łzach stoją. Kiedy zanika twój uśmiech słodki i patrzysz smętna blada, a z rąk ci lecą bratki stokrotki, kwiatek po kwiatku spada.